Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Dzień dobry, witam Panią na dzisiejszym naszym spotkaniu. Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć dziewczyny, witajcie w nowym odcinku z gościem specjalnym. Moim gościem jest Marie Marie. Dzisiaj malujemy paznokcie na okazję bardzo fajną, bo szykuje się sesja zdjęciowa do okładki do nowego albumu.
Albumu, tak.
Mamy już pomysł. Tutaj widziałam fajną kreację, bo właśnie Julita Marie pokazywała mi, w co będzie przebrana. To będzie piękne, to tajemnica, tak?
Ale to tajemnica.
Ale pokażę Wam, jakie paznokcie wybrałyśmy, bo tutaj mamy taką inspirację znalezioną na Pinterestie i będzie coś takiego, zobaczcie. O, tutaj mamy autora. Jakby ktoś chciał się zainspirować innymi pracami. I właśnie będą takie kolorowe, jak to można nazwać?
Węże. <laughs>
Węże. <laughs> Świetnie. I właśnie będziemy malować takie kolorowe węże. Już mamy tutaj przygotowane paznokcie.
Wężyki.
Pokaż, tak, tak, tak.
Proszę bardzo.
O, dziękuję, dziękuję. O, właśnie mamy już podkład, więc lecimy z kolorem. Gotowa jesteś na to?
Tak, jestem na to gotowa.
To lecimy. Ja już wybrałam wcześniej kolory dla Ciebie. Jeszcze ich nie widziałaś, ale zobacz sobie, jakie to są kolory piękne.
Same smaczne.
<laughs> Ale tego się nie je.
Candy, ice cream, lollipop.
Okej.
Ten zielony jest śliczny.
To jest żółty.
To jest żółty? O matko, faktycznie.
Taki żółto-zielony. A tutaj mamy kolor właśnie taki candy pink.
Ale to brzydko zrobiłam, no ale nieważne.
No.
<laughs>
Mamy jeszcze taki fiolecik, bardzo ładny. I jeszcze mamy brokacik.
Brokacik.
Lubisz to?
Ojejku, tak. Miałam kiedyś takie właśnie paznokietki.
Świetne.
Są super, super, super.
On się tak pięknie błyszczy, ten brokat. I paznokcie takie całe. Na święta to ideolo. Spróbujemy to odtworzyć, co?
No, próbujmy.
Tak samo ma być, czy nie?
Ja się oddaję Tobie w 100%.
Tutaj tak bokiem. Dobra. Zaczniemy od serdecznego. Zrobimy takiego o zawijaska. Będzie Pani miała takie kolorowe węże. To będzie idealne do tej sukienki, co?
No, też mi się tak zdaje.
To wrzucimy do lampy, żeby nam się utwardziło i nic się tutaj nie stało więcej. I lecimy z kolejnymi. Fajnie się złożyło, bo jeszcze jutro koncert w Lublinie.
To prawda, jutro koncert, haha.
Tak. Jest stres trochę.
Teraz, wcześniej gadałyśmy, mówiłam, że nie ma, ale teraz już jest. <laughs> Już sytuacja się zmieniła.
<laughs> Już
Dynamicznie. Tak.
dynamiczna zmiana u Ciebie widzę.
Bardzo.
<laughs> Ale chyba nie ma takiego stresu jak przy pierwszym, co? Koncercie.
Ciężko powiedzieć, bo ten jest statystycznie największy pod względem też wielkości W sumie nie wiem, ile ludzi przyjdzie, ale pod względem wielkości samego obiektu to jest największy.
Okej.
No.
Fajne uczucie, co?
Fajne. I trochę straszne, ale fajne. <laughs>
Świetnie. No nie? Wkładaj do lampy.
No, śliczne. O, na wszystkich będziemy malować?
Dobra, i dawaj tą. Mhm, oczywiście.
Uuu, dobra.
Wiesz, no szalone paznokcie. Ja widziałam tą twoją stylizację, więc to... Słuchaj, to musi pójść po grubasie. Muszą być wszystkie. <laughs> Ekstra, będą piękne. Słuchaj, to będą pazy na skalę światową. Ja już widzę te wszystkie portale, które piszą ten magazyn. Miała pazy. Fajne. <laughs> Teraz fioletowy. Lubisz fioletowy kolor? Twój ulubiony, czy nie?
Nie, chyba różowy lubię bardziej jednak.
Jednak zawsze do wszystkiego lepiej pasuje, co? Z fioletowym kolorem to też jest tak trochę niebezpiecznie, bo nie zawsze każdemu pasuje taki kolor.
Naprawdę fioletowy nie pasuje komuś?
Jeszcze jak jest taki zimny odcień, to czasami to nie wygląda ładnie.
Zimny odcień fioletowego?
Jak ktoś ma na przykład też taki odcień karnacji, taki zimny, no nie? Nie taką ciepłą, wchodzący w takie szarości, no to to już wtedy nie wygląda ładnie. Do lampy. Dobra, daj. Teraz zobaczymy, co ja Ci tu wymalowałam. Dobrze.
Paznokcie.
Troszeczkę pozmieniam kolejność, bo tu już poczułam wenę, poczułam to, że mogę sobie zaszaleć. Już nie potrzebuję tego rysunku, szaleję. O, o. <laughs> Okay. Nudno się to robi, co? <laughs> Pasek za paskiem, pasek za paskiem.
No cóż poradzić, ale efekt wart jest.
Pierwszy był nasz bardzo podobny, prawda? Też był taki paseczek, ale nie były takie długie.
Tak, to prawda.
Przyzwyczaiłaś się już do takich długich paznokci?
Mhm. Tak, już tak.
A miałaś kiedyś takie długie?
Chyba miałam minimalnie dłuższe, może nawet na studniówce, ale to był <laughs> tydzień i zdrapałam je, zdjęłam.
Czyli nie wytrzymałaś?
Nie, najpierw je obcięłam, miałam jedną rękę obciętą.
Zrobiłaś to?
Tak, obcięłam hybrydy. Nie pytaj, jak to zrobiłam.
Ojejku. Nie pytam, <laughs> nie chcę nawet.
Ale to nie... Chwilę piłowałam, piłowałam, ale poszło, więc spoko.
Ciekawa jestem, jak one wyglądały po tym zdjęciu, po tym zdrapaniu. Biedne paznokcie.
Wiesz, to jak wyglądały po obcięciu, jest w internecie, bo nagrałam z tymi paznokciami kompot z gitarą dawno, dawno temu. Nie wiem, jak do tego doszło. <laughs>
Nie wiem, kto ci tak ten doprowadził do takiego stanu.
To ja. <laughs> Przyznaję się.
Nie mów jeszcze, że gryziesz pazy, bo to już...
Nie, nie gryzę, to obleśne, fuj.
Oh.
<laughs> Zdrapywanie, zdejmowanie, obcinanie, spoko, ale jeść je?
Ale z boku, ale gryźć? Ej, nie mówił nikt o jedzeniu.
<laughs> A no tak. A to co się dzieje? Jak obgryza się paznokcie, to się je wypluwa?
To zależy, kto co lubi.
Boże. <laughs> Nigdy się nad tym nie zastanawiałam, ale coś się musi dziać z tym paznokciem.
Ej.
One przecież widać, że są obgryzione, nie?
No, widać przecież.
Więc coś się z nimi dzieje. <laughs>
Zobacz, jak ci wydłużył ten.
No, super.
No nie? Może wszystkie takie będą? Nie, to byłoby za grzecznie. Wrzucaj do lampy.
Jeden taki może być u każdej rączki.
Jeden tylko, prawda? U każdej. Jeden u każdej. <laughs> Świetnie. To tak zróbmy. Teraz fioletowy. Oczywiście jest najpiękniejszy, jaki mamy tutaj w kolekcji. Jeszcze jakiś kłaczek, który trzeba zdjąć.
Pa, pa.
Tak, tak. A może zdradzić, ile będzie nowych piosenek?
Na płycie?
Mhm.
Na pewno 10.
Uuu.
A jeszcze się zastanawiamy co do pewnych dodatków, no.
Co dołożyć? Takie bonusowe.
Mhm.
Dużo pracy w to trzeba włożyć chyba, co?
No niby tak, ale nie czuję, żeby to była ciężka praca, nie? To jest fajna zabawa przede wszystkim. I taka dzika satysfakcja, jak już się uda zrobić.
Dzika.
No, dzika. <laughs> Nieposkromiona.
A było chociaż raz tak, że zrobiłaś piosenkę, tekst, wszystko było gotowe, a jednak się okazało, że to nie pójdzie. Czy raczej wszystko, co wymyślacie, to idzie w świat?
Planowo powinno iść, ale tam parę rzeczy, no są takie próbki jakby w numery, których nie ruszyłam bardziej, bo z jakiegoś tam powodu mi się albo coś nie spodobało, albo uznałam, że mi nie pasuje do historii, do konceptu i wtedy mówię papa takim <laughs> numerem.
O, smuteczek trochę, co?
Nie.
Nie?
Nie, znaczy każda piosenka jest tam w jakiś sposób fajna, ale czasem lepiej się z jakąś pożegnać, ale nigdy nie przewidzisz tego, co się spodoba słuchaczowi. To jest
No, spójrz, już mamy tutaj takie...
ślicznie.
Dobra, zobacz sobie, czy tak może być? Czy ściągamy i od nowa robimy?
Nie, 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 pięknie jest.
Wkładaj. Nie, nie pięknie? <laughs>
Tak, tak, nieważne, z tobą to rozmawiać ciężko.
No ważne. Aj tam, no nie.
<laughs>
<laughs> To jeszcze tutaj zrobimy sobie Frencha.
French?
Tak. Chyba, że ci się nie podoba.
Nie, podobają mi się właśnie, to fajnie, tak minimalistycznie, ten jeden kolorek.
Dobra, wróćmy.
Beauty. Beauty, beauty. Kciuczątko zostało.
Tak, kciuka to zrobimy. A w sumie widzę, że już sobie go udekurowałaś.
Co? Co? Czym?
<laughs> Kłaczkiem.
O nie. On sam się udekorował. Nic nie zrobiłam, naprawdę.
O tak, wyprostuj łokcie. Mhm. O właśnie. <laughs> Musisz siedzieć prosto.
Bo ja tak lubię podglądać.
Jeszcze poszalejemy z żółtym kolorem. O, świetnie.
Tutaj też będzie ich dużo, czy takie pojedyncze robisz?
Będzie ich dużo. A chcesz pojedyncze?
Okej. Nie, nie, tylko tak się zastanawiałam.
Dobrze, wrzuć do lampy.
Ale ładnie.
Podobają mi się na takim białym tym.
No, bardzo ładnie to wygląda.
No, pokaż. Okej.
Fajnie, bo są takie eleganckie, ale z twistem.
Okay.
<laughs> Dosłownie.
Taki freestyle na paznokciach. <laughs> Nie no, ja to pobiję te okulary tutaj. Jak malować?
Patrz przez ten, jak chirurdzy
Przez lupkę.
przez lupę, no.
To nie wiem, co by tu wyszło. I tak ledwo tutaj, wiesz, dociągam do skórek.
Zdejmij te okulary może.
To jeszcze gorzej.
Naprawdę?
<laughs> Oczywiście, że tak.
Pytałam się o wadę, nie pamiętam. Kumasz?
Dużą, minus 3,5.
Ej, no ja mam piątkę na jednym, na drugim 4,5.
O, na piątkę pani. To dobrze, dobrze. To bardzo dobra ocena.
No, świetnie mi idzie, świetnie mi idzie.
Świetnie ci idzie.
Super.
To tak w takie...
Droga do ślepoty <laughs> na najwyższym poziomie.
To może powiesz, jak ci się nakłada soczewki w takich paznokciach.
No. Jest to do zrobienia. Trudniejsze jest...
Zdjęcie?
Nie, zdjęcie też jest okej. Wyłowienie <laughs> soczewki z pudełeczka. Bo trzeba, one są takie płytkie i mój palec się tak średnio mieści, więc muszę robić różne dziwne akrobacje, no, żeby to zadziałało.
No.
Ale wiecie, z czym jest największy problem przy tych paznokciach?
Tak, będziesz tak wtedy nabierać ten...
Dzisiaj sobie zdałam z tego sprawę. Z tankowaniem samochodu. Nie mogę otworzyć tej takiej, wiecie, tej...
Wiem, nie możesz tam...
Nie mogę! Nie mogę!
Osiek, nie możesz jeździć samochodem.
Dzisiaj myślałam, że będę kogoś wołać dzisiaj. Przepraszam, ale mam za długie paznokcie i nie mogę otworzyć tutaj tego, nie wiem jak to się nazywa, drzwiczek tych malutkich.
No, te pokrętło. No, ale te drzwiczki tak się...
Nie, nie, bo ja mam takie drzwiczki, że one są tak mocno jakoś przymknięte, one się tak cyk tylko, nie? I ten. I bo co musisz maksymalnie odsunąć całość.
Aha, rozumiem. Mhm.
No i ja tak wkładam tego paznokcia i czuję, jak on tam tak paznokieć tylko ała, ała, myślę, nie, nie, nie.
A później, nie, to nie wiem, co się stało, odskrobałem.
No ale no to jak mam otworzyć? Muszę mieć jakiś sprzęt, muszę wziąć sobie jakąś podważarkę, bo normalnie, wiesz...
Śrubokręt.
Nie, no nie.
Na pewno samochodowi się nic nie stanie, jak śrubokrętem będziesz otwierać.
To już tyle, tak? Na prawej?
Nie, jeszcze nie.
Nie?
Jeszcze zrobimy fajne rzeczy tam. Więc proszę się jeszcze... Już trzymasz klamkę, już wychodzisz.
Nie.
To już, dziękuję, dziękuję, do widzenia. W sumie, tu masz top, lampę dostaniesz na wynos, no i se dokończ w domu.
No topem smyr, smyr i zrobione.
Co to topem? No właśnie.
Topem to nawet ja umiem.
I mamy tutaj Frencha, ale do Frencha dodamy właśnie brokatową taką, ach, takie na bogato. A co, masz się błyszczeć tam? Gwiazda jest tylko jedna.
Nie, to festiwal będzie ich parę.
Oj, dobra.
<laughs> Ale tego wskazującego możemy zostawić takiego, jaki jest.
Tak? Nie podoba Ci się tutaj ta koncepcja moja?
Fajnie, no. W sensie nie, podoba mi się, ale mam wrażenie, że to fajnie tak przełamuje, bo tego jest tak dużo, dużo, a to będzie na jednym tak mało.
No dobrze, ja tam się tutaj dostosuję do pani, więc...
Mi się podoba, bo wskazując to ważny palec. <laughs> Znaczy...
Ja myślałam, że środkowy odgrywa najważniejszą rolę.
Otóż czasem tak, a czasem nie.
<laughs> A, pięknie to wyszło.
No, mega są.
Podobają mi się te. No, dobra. I w takim razie został nam top matowy.
Top, top.
Chcesz matowe czy błyszczące?
Matowe?
Tam były matowe.
W sensie, no ma się błyszczeć.
Nie mam.
Jak to nie ma?
Nie mam.
Masz sklep z lakierami, nie masz topu.
Zakupów nie będzie, ale będzie grzebanko, bo nie wiem, gdzie to mam. O, tu chyba.
Byłaś przygotowana na top matowy.
Tak! No oczywiście, inspiracja była na top matowy. Ja mówię, dobra, tak.
Naprawdę? Gdzie jest ta inspiracja? Tu.
<laughs> Pamiętasz, co wybrałaś?
Nie.
I nakładamy top. Chcesz sama?
Nie.
Dobra, to zabezpieczę.
To byłoby bardzo koślawe.
No co, ty już topem? Przecież mówię, że w top umiesz.
No umiem, ale koślawo.
O nie!
Co się stało?
I się zepsuło wszystko.
Co?
Tak to jest, jak się nie trzyma kciuka w lampie.
Trzymałam. <gasps> O nie! Jak to?
I co teraz?
Nie wiem. Jak to? Sytuacja dramatyczna.
Sytuacja po prostu, o, proszę zobaczyć, co tutaj się stało. Z taką klientką to
Trzymałam go w tej lampie.
ewidentnie nie trzymałaś, wiesz, bo zlazło. <laughs>
Ale tylko ten.
Tylko ten, od tego, no.
Dziwne.
Dziwna historia.
Dziwne.
Dziwna.
Już mi się pomyliło. Tego trzymam i trzymam i nie wiem, ile go już trzymam.
Coś się... Co to się stanęło się? <laughs>
A co to? Styrta się pani.
Ale się błyszczą te.
No i super.
O te tutaj, no, świetne.
Czy matowy top by zmatowił też ten błyszcz?
Tak, ale byśmy zrobili tak, żeby się zabłyszczył.
Tak? O.
Świetnie, no. Spójrz teraz i wyobraź sobie tą kreację, którą masz.
Tak, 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 tak.
Fajne, co?
Pachnie? Pokaż, pokaż.
Nie. No takim lemonem, takim.
Oj, tak, troszkę tak.
To może jednak inną.
Nie no, w porządku, w porządku. One nie są od tego, żeby pachnieć.
No ona pachnie przecież.
No pachnie, pachnie. <laughs>
<laughs> Ale super. Powiem Ci, że nawet mi się podobają.
Naprawdę. Bardzo są ładne, śliczne.
Ale te, co teraz ściągałyśmy, to były boskie, to było śliczne, to były paznokcie.
Tak, to było wspaniałe doświadczenie.
Mi się one mega podobają. Ły.
Dobrze, że ujęły je zdjęcia.
No. Trzeba fotografować.
Paznokcie tak szybko odchodzą.
Szybko rosną. Czekaj, czekaj. O, właśnie. Złącz. O, świetnie. I tak, o tak, no, błyszczy się super. Tutaj użyłyśmy pięknych kolorów. Proszę, proszę. Jesteś już gotowa na jutrzejszy koncert, który już się odbył, bo wy już oglądacie po.
Albo się nie odbył, może będzie tragiczna pogoda i wszystko zerwie.
<laughs> Ej, ciekawa jestem. Nie, nie zerwie.
Scena się zawali, czy coś.
No co ty? Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy odcinek, za to, że byłaś dzisiejszą moją modelką i gościem specjalnym.
Również dziękuję.
Wszystkie rzeczy, których tutaj użyłam do zmalowania paznokci, znajdziecie na naszym sklepie justnails.pl, także zapraszam, wbijajcie, też pojawi się dużo nowości. Więcej rzeczy też znajdziecie na Instagramie justnails.pl i te paznokcie też już są na Instagramie, także wbijajcie, zobaczcie, jak one się prezentują. Wbijajcie też do Marie Marie, jak Instagram Marie?
Marie są Marie.
Tak, także wbijajcie, dziękuję ślicznie i do następnego. Dziękuję pięknie.
Dziękuję również.
Pa! <laughs> Dziękuję ślicznie. <laughs> Jeszcze raz.